Siema, moje słodkie kartofelki, z tej strony Szczęśliwy Ziemniak i jak niektórzy z was już widzieli, no dzisiaj wybiło nam sto subów i, i dla mnie to był może nie tyle, że jakiś mega szok, no bo, no bo przecież ta liczba była na dziewięćdziesięciu już od, od jakiegoś czasu i to się już człowiek spodziewa, że och, już niebawem, wiecie, fame na YouTube i w ogóle. Ale no byłam pod tym względem pod wrażeniem, że no tak całkiem niedawno wbiliśmy pięćdziesiąt, bo jak tak patrzę, no to dwadzieścia sześć dni temu, no to, to, to o, prawie miesiąc, ale no dla, dla mnie to jest dużo, patrząc na to, że no na początku to tak bardzo, bardzo wolno sobie leciał ten kanał, nie? I potem nagle takie bada bim, bada bum, no cztery miechy temu zaczęłam ponad kanał, a teraz nagle w tak krótkim czasie do pięćdziesięciu, potem do stówy. Także szałpeł. Dziękuję, dziękuję przede wszystkim Simpson dwa za umożliwienie mi e, rozpowszechniania mojej patologii. E, ale tak, <laughs> tak w sumie to jestem tutaj w trochę innym temacie, bo i oczywiście tak ten sam footage co zawsze, bo jestem zbyt leniwa, żeby nagrywać dla was coś nowszego, jeśli mam być szczera, bo, bo uważam, że tak się tutaj, żeby słuchać, nie żeby oglądać. E, a przynajmniej w wypadku informacji. W każdym razie e, właśnie siedziałam i myślałam, co zrobić, no bo tak wypadałoby akurat w tym dniu, kiedy wypada jakąś informację, cokolwiek zarzucić, tak wiecie, fancy, że niby zawsze jestem gotowa. E, I właśnie dosłownie no trzydzieści minut temu, przepraszam, że tak późno przeczytałam, ale no, no, no liga sama się nie zagra. E, Słoik Dżemu zaproponował, czy tam Sloik Dżemu, nie wiem jak wolisz, żebym czytała, e, zaproponowała, czy może jakiś luźniejszy odcinek z Q and A i może właśnie zróbmy to. Zróbmy Q and A. Ja jeszcze nie wiem, czy będzie z kamerką, czy bez, czy, czy jak to rozegram, bo ja mam tylko kamerkę taką ciulową, laptopową, no i Jezu, wiecie, trzeba by się jakoś ogarnąć, tak wyglądać jak człowiek, a nie jak bulwa. Także ten. Pod tym odcinkiem zostawiajcie swoje pytania, ja na nie nie będę odpowiadać, będę je tylko oznaczać najprawdopodobniej serduszkiem albo lajkiem, jeśli będą, że tak to ujmę, brane pod uwagę, no bo ktoś mnie na przykład, nie wiem, spyta, ty jaki masz rozmiar miseczki? No to to ziemniak ci w mordę, stary, nie? No, nie będę <laughs> powiedzieć takie pytania, ale jak dacie jakieś fajne, konkretne pytania, ja tam może tak ten Q and A trochę później będzie, żeby się te pytania tak nazbierały, nazbierały, nazbierały. E, I także to, to, to w sumie tyle ode mnie. Słoik Dżem, dziękuję za propozycję i wam wszystkim, moje słodkie kartofelki, dziękuję za, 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 za subowanie, za, za okazywanie miłości mi. Dla mnie to jest generalnie bardzo, bardzo super. Nie sądziłam, że polski kanał wyprzedzi mój angielski i że na polskim zacznie się tyle dziać, także jest generalnie fest, ja się super cieszę. I, i to na tyle. Jeszcze raz z slowciami do ziemniaczenia.